Hejka, witajcie na moim kanale, a dzisiaj pokażę Wam, jak przygotować ciasto śliwkowe. Ale to nie są zwykłe śliwki. Śliwki używamy z nalewki. Jesteście ciekawi, jak przygotować takie ciasto? Jak tak, to oglądajcie film do końca. Przygotowania tego ciasta będziemy potrzebować 200 g śliwek, 150 g mąki, 3 białka i 3 żółtka, 2 łyżki kakao, 110 g cukru, 1 saszetka cukru waniliowego, 1 łyżeczka proszku do pieczenia, wody 1/3 szklanki wody oraz 125 g rozpuszczonej margaryny. Do rozpuszczonej margaryny będziemy teraz rozpuszczonej margaryny dodajemy wodę, cukier i kakao. To wszystko rozpuszczamy. Do rozpuszczonej masy dodajemy mąkę oraz żółtka. Wszystko razem mieszamy. W osobnej misce ubijamy białka. Ubite białko dodajemy do masy ciasta i delikatnie mieszamy masę. I dodajemy mniej więcej połowę śliwek i mieszamy.
You are my heart's desire, my soul's eternal fire. In your arms I feel complete. Our love will never retreat. The stars above shine down on our love that's known.
In the stillness of the night, under the moonlight so bright, our hearts are joined in harmony, a love so pure and free. You are my heart's desire, my soul's eternal fire. In your arms I feel complete. Our love will never retreat. The stars above shine down on our
Na dzisiaj to już koniec. Dziękuję, że oglądaliście. Jak Wam się podobało, zostawcie łapkę w górę i dajcie suba na kanale. To do zobaczenia na kolejnym filmie. Pa!